Cześć, witam. Nigdy nie byłam w Bieszczadach, ale mam obraz tego regionu Polski ukształtowany na podstawie literatury Stachura, Hłasko, czy też filmów na przykład Wilcze Echa, czy innych. Zawsze ta ziemia kojarzyła mi się z czymś bardzo romantycznym, z tak zwanym polskim wschodnim <laughs> dzikim zachodem, czasami z Alaską, z miejscem wolności dla outsiderów, ludzi uciekającym przed czymś albo zdążającym dokądś. Dlatego ucieszyłam się, kiedy zobaczyłam książkę pod tytułem Bieszczady w czasach PRL-u, napisanych przez Krzysztofa Potaczałę. Krzysztof Potaczała, dziennikarz, regionalista, napisał tę książkę, właściwie napisał 21 artykułów, felietonów na temat Bieszczad i zamieścił w tym zbiorze. Zawsze nie wiem, czy nie nakrzyczałby na mnie profesor Jerzy Bralczyk, Bieszczad czy Bieszczadów. Przepraszam, profesorze, jeżeli popełniam błąd. A więc na temat Bieszczad 21 tekstów zostało tutaj zamieszczonych. Akcja tych tekstów dzieje się przed rokiem 1989, a więc przed zmianą ustroju Polski. Są to teksty szalenie interesujące. Są to teksty o przyrodzie, ludziach, budowach, o w ogóle tej ziemi bieszczadzkiej. Zachwyciły mnie teksty i zainteresowały przede wszystkim o przeszłości tej ziemi i o tym, jak po II wojnie światowej tę ziemię tej przeszłości pozbawiano, jak likwidowano stare cmentarze grekokatolickie, jak spychacze niszczyły dawne wsie i kościółki, a nawet jak na siłę zmieniano nazwy miejscowości. W tym zbiorze reporter mówi też o przyrodzie bieszczadzkiej, o tym, jak partyjni bonzowie bezkarnie strzelali do niedźwiedzi, do jeleni, do żubrów tam właśnie mieszkających. Mówi o przyrodzie i o porach roku, o tym, jak były straszne zimy w Bieszczadach. Brak dróg powodował, że nie można było dojechać do sklepu, a więc ludzie jedli obierki, żeby po prostu nie umrzeć z głodu. Mówi o ludziach, na przykład o zbieraczach węży, mówi o wspaniałych kierowcach, tak zwanych kowbojach szos, którzy poruszali się wielkimi samochodami, starami, innymi po tych drogach i bezdrożach, pracując przy zrębie lasu. Mówi też o budowach, które tam powstawały.
Szczególnie interesujące są artykuły na temat Arłamowa, Arłamów. Dzisiaj ta nazwa funkcjonuje w każdej gazecie i telewizji, albowiem w tym ośrodku nasza reprezentacja piłki nożnej przebywała na ostatnim zgrupowaniu. Arłamów to dzisiaj spa, ośrodek wypoczynkowy. Ale jak powstawał, przy jakim nakładzie sił i środków, ile pieniędzy i ludzkiego trudu poszło w błoto, żeby zadowolić ówczesnych dygnitarzy partyjnych, którzy sobie zażyczyli mieć ośrodek właśnie w Bieszczadach. Jak wiele trudu robotniczego zostało włożone w to, aby ten ośrodek powstał. Budowano go bez głowy, bez planu, bez liczenia się z przyrodą. Budowano go nakazowo, czyli trzeba wszystko robić było na rozkaz. A więc początki Arłamowa są tutaj przedstawione naprawdę wspaniale. Bieszczady to też miejsce ucieczki. Miejsce ucieczki ludzi innych, jak już powiedziałam, outsiderów, hipisów, którzy tam się zgromadzili. Bieszczady ukochał również film. Krzysztof Potaczała opisuje ekipy, przedstawia ekipy filmowe, które tam kręciły między innymi Pana Wołodyjowskiego, Wilcze Echa, Rancho Bieszczady i inne filmy znane potem z małego i dużego ekranu. Książka ta jest naprawdę fascynująca i interesująca. Gdyby ktoś jeszcze chciał dodatkowo sobie urozmaicić lekturę tej książki, proponuję posłuchanie zespołu KSU, swego czasu kultowego zespołu pochodzącego z Ustrzyk Dolnych, czy z Ustrzyków, przepraszam panie profesorze, z Ustrzyk Dolnych. Był to zespół punk rockowy. Dzisiaj śpiewa i rock i napisał piosenkę fantastyczną pod tytułem Moje Bieszczady. Posłuchajcie więc zespołu KSU, którego monografię napisał również ten sam autor, i przeczytajcie książkę Bieszczady, a zagłębicie się w ten właśnie polski, wschodni, dziś dziki zachód. Są następne tomy opowieści o Bieszczadach, które sobie na pewno kupię, ponieważ chcę jak najszerzej poznać historię tego regionu i Wam również polecam. Dziękuję, do zobaczenia.